Stoisko Lenovo. Tym razem w moje ręce wpadł tablet Lenovo S5000, czyli najnowszy produkt tego producenta. Niestety nie jest taki, jakbyśmy tego oczekiwali. Urządzenie z całą pewnością będzie tanie, nawet jeżeli producent nie chciał, żeby tak było, po prostu tak musi być. Spójrzcie chociażby na jego jakość wykonania. No to jest po prostu przerażające. Jest wielka szczelina między ramką okalającą ekran, a właściwie całą obudowę, a obudową, no kurczę, tam można spokojnie wsadzić paznokieć i rozszerzyć tą szczelinę o jeszcze kilka milimetrów. To samo ma się do szczelin znajdujących się między ramką a ekranem. No kurczę, no co to ma być w ogóle? Jakość wykonania jest po prostu tragiczna. Lenovo weź się do roboty, bo nawet w tanich tabletach nie możemy mieć do czynienia z aż tak beznadziejną jakością wykonania. Sam tablet natomiast jest w miarę interesującym urządzeniem. Posiada bowiem czterordzeniowy procesor, 7-calowy ekran IPS. No to jest pierwszy, z tego co przynajmniej pamiętam, pierwszy tablet Lenovo 7-calowy, niskobudżetowy, w dodatku z ekranem IPS. Krótki przegląd. Z tyłu mamy do dyspozycji aparat, u góry 3,5 mm jack audio, z prawej strony przyciski do regulacji głośności i co ciekawe i trochę dziwne według mnie, włącznik. Nie wiem, dlaczego Lenovo zdecydowało się na zamienienie tych kolejności tych przycisków, bo zazwyczaj mamy do czynienia z przyciskiem włączności. <laughs> Zazwyczaj mamy do czynienia z włącznikiem u góry, a z przyciskami regulacji głośności nieco niżej. Tutaj jest odwrotnie. Na dole mamy port micro USB, natomiast lewa krawędź jest pusta. U góry, jak wspomniałam, 3,5 mm jack audio i ta piękna obudowa. Co gorsza, nie jest to indywidualny przypadek. Zaraz obok mamy kolejny tablet Lenovo, ten sam model, dokładnie ten sam i problem jest identyczny, niestety. Co tutaj możemy Wam pokazać ciekawego, to to, że zmiana położenia ekranu trochę trwa. Urządzenie pracuje pod kontrolą Androida 4.2.2 Jelly Bean. I co ciekawe, jest tu jakaś nakładka producenta, która nie umożliwia, a jeżeli umożliwia, to ja tego jeszcze nie znalazłam, a staję tu od dobrych 10 minut. Chyba że jestem aż tak zakręcona, że tego po prostu nie mogłam znaleźć. Nie znalazłam tutaj możliwości przejścia do listy zainstalowanych aplikacji, tak jakby wszystkie aplikacje znajdowały się na ekranach domowych.
Być może gdzieś tu ta możliwość jest, niestety ja jej nie znalazłam. Wiele więc wskazuje faktycznie na to, że aplikacje zainstalowane widoczne są wyłącznie na tychże ekranach domowych. Internetu jak działa, niestety Wam nie pokażę, jak szybko działa przeglądanie stron internetowych również, bo jak widzicie, strony internetowe tutaj nie chcą działać, bo i takie jest niestety Wi-Fi. Z czego wykonany jest tablet? Jak widzicie, z plastiku. Dolna część urządzenia, srebrne ramki okalające całe urządzenie, ciągnące się dookoła wszystkich krawędzi. No i z tyłu oczywiście jeszcze mamy do czynienia z nieco innym wykończeniem niż ten plastik. Tu jest błyszczący. Tutaj natomiast mamy do czynienia z lekką fakturą. W sumie nie wiem, jak to nazwać, ale czuć pod palcami, że nie jest to gładkie. Urządzenie, pierwsze wrażenie, jakie sprawia, tandetne wykonanie. Drugie wrażenie, całkiem płynnie chodzi. Może jeżeli by wyglądało trochę lepiej, jeżeli końcowy egzemplarz, jaki otrzymam do testów, będzie lepiej wykonany, może moja opinia na temat tego produktu się zmieni. Niestety póki co jestem rozczarowana. Tyle ze stoiska Lenovo. Jest tu strasznie głośno, więc pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Katarzyna Pura, tabletowo.pl.